Cześć widzowie, dzisiaj otwieramy jajka z nowego eventu i mam nadzieję, że wpadnie coś dobrego. I potwierdzimy jeden mit, bo widziałam taki mit na YouTubie, że jak wejdziesz... No nie! Tu, to chyba działa! Chyba działa! Chyba tak działa! Co jest? Dobra, to otwieramy jajka. Pierwszy falek. Nie. Muszę sobie zapełnić najpierw inwentory. Kurde, jak to się robi? O, tak. O Boże, ten Discord. Dobra, otwieram. Najgorsze jest to, że właśnie może wyjść Badger. Aha. Czyli ja nigdy nie wydropiłem tego Badgera? Naprawdę? O nie, mam tak głupia wiewióra. O, łabędź! O kurde, ale co jest? Ale fajnie. O, ja wiedziałam, że ja będę miał szczęście. Jeszcze te jajka. Jest żaba? Jeszcze się nie znam na tych dżunglowych. Jaszczurka. Swan. Ostatnie. Jej. Jaszczurka. Jest, wydropiłem swana za 1%. I to wszystko z O, kryształy. To wszystko z tego odcinka. To nara.